Dzisiaj zmierzę się z mapą wszystkie K F C w Polsce, zobaczymy, jaki wynik uda się wykręcić. K F C, drive-thru, mm, mamy sklep Obi, tu jeszcze mamy Rossmann, Pepco, jakiś kebab, sklep, którego nazwę każdy wymawia inaczej, Choszczno, sto trzydzieści centrum. To jeżeli Choszczno jest tutaj, to będzie Gorzów Wielkopolski, tak bym powiedział. Tu jest Leroy, Obi, K F C, Gorzów Wielkopolski, jest ten Berlin Kebab. To będzie to miejsce. My odbijamy w stronę Obi, jesteśmy tutaj. No spoko, dwanaście metrów. B P, Pasaż Łódzki. Pasaż Łódzki jest tutaj. A gdzie jest K F C? Tutaj jest K F C. Tutaj. Spoko. Papugarnia. Jisk. A gdzie jest K F C? To jest K F C? Galeria Nowa Park. Ciekawe rondo. Szczecin mamy na północ. Gorzów Wielkopolski. Nowa Park. Nowa Park, Nowa Park, Nowa Park. Nowa Park jest tutaj i my jesteśmy za nim. To jest to miejsce? Tak, to będzie to miejsce. Tutaj zero metrów, wow. W ogóle ta mapa, ta mapa ma mało lokacji, jakoś sto, więc no może się coś powtarzać, jak się będzie trochę tego grało. Action, meble, no i K F C. Tu mamy galeria Aleja Bielany. Warszawa? Bielany. Gdzie jest Aleja Bielany? Czy może my nie jesteśmy w Warszawie? Ja już nie wiem. Tu jest jeszcze Black Red White. Może Black Red White mi się rzuci w oczy. Oczywiście, że to nie jest Warszawa. Wrocław piątką na północ, czyli tą drogą. Bielany Wrocławskie. Aleja Bielany. Tu jest K F C Bielany Wrocławskie. Ale my jesteśmy tutaj. Spoko. Lokacja ostatnia. K F C, tam w ogóle Microsoft. Black Red White, Castorama, Makro, Ursus. To będzie Warszawa. I teraz już chyba będziemy w Warszawie. Aleje Jerozolimskie, Stare Włochy. Stare Włochy. Jeszcze raz. K F C i Makro. Tutaj. Aleje Jerozolimskie, Warszawa, Castorama. Dobra, zgadza się. I my jesteśmy pod samym K F C. Tutaj. Spoko, dwa metry. Wynik dwadzieścia pięć tysięcy, czasowo siedem minut osiemnaście sekund. Grałem trochę tego K F C, ale to nie były typowo rundy pod odcinek, więc pomyślałem, że nie ma sensu więcej grać tej mapy, bo lokacje się już dosyć mocno powtarzają. Wymyśliłem, że zagramy McDonaldy i zagramy jeszcze, e, Burger Kinga, to wtedy odcinek będzie, gdzie jest ten fast food. Mamy Maka, mamy B P. Gdzie my jesteśmy? Szczepin. Takie tabliczki mi się kojarzą z Warszawą, ale ten żółty pasek na dole nie. I Szczepin nie kojarzy mi się z Warszawą. Zmień płeć? A nie, zmień piec chyba. Dobra, nieważne. Dolnośląskie Stowarzyszenie. Dobrze, to jest Wrocław. I Szczepin jest tutaj. I teraz McDonald's. Restauracja McDonald's jest tutaj, jest B P, więc to się zgadza. No i my jesteśmy bliżej B P.
No i spoko, pięć metrów. McDonald's Play, e, jakieś centrum, Rossmann, dużo sklepów mamy. Ale w jakim mieście my jesteśmy? Plus, Polsat Box, Dyskont. Byłem tutaj. Cinema City to jest y, Częstochowa, to jest Aleja i... W sensie to miejsce, w którym my jesteśmy. Nie wiem, czy dalej jest tutaj to Cinema City. Może, że go, możliwe, że go nie ma. Tak, nie ma go. Teraz tutaj jest Deals. Więc my to K F C, znaczy Maka tutaj. Tak, to by pasowało. No i spoko. Lokacja następna, Mac, Shell, sprzedaż blach dachowych. Tam mamy Carrefoura, Media Expert. Tu jest rondo. Co to za rondo? A, szpital. Szpitalny oddział ratunkowy. Tu mamy nazwę ronda. Rondo pierwszej Brygady Komendanta Józefa Piłsudskiego. Biała Podlaska. Biała Podlaska jest tutaj. Tutaj jest McDonald's. Czy to by nam pasowało? Tak, bo on jest Shellem. Ale my jesteśmy tutaj przed Shellem, mam wrażenie. I tak, to by pasowało. Elegancko. cztery metry. McDonald's. B P. Tu jest kościół. Żłobek, Eblo. Centrum handlowe Karolinka było w... w Radomiu? Nie, w Opolu. E, tak, kojarzę tą galerię. Centrum handlowe Karo-, Karolinka. No ale to nie znaczy, że tu jesteśmy, tylko tu jest McDonald's na przykład. Czy on był obok Shella? E, nie, tu jest B P. Restauracja McDonald's i B P. No to to jest ten Mac. My jesteśmy na drive-thru tutaj? Okej, cztery metry. I ostatnia runda, McDonald's obok Carrefoura. Jaworzno. Jaworzno jest... Gdzie jest Jaworzno? To nie jest małe miasto. Gdzieś pod Wrocławiem? Nie, mi się z Jaworem pomyliło. Ale głupio się teraz czuję, bo to jest duże miasto. Pod Katowicami, dobra, Jaworzno. I my mamy Maka i Carrefour. No w Jaworznie raczej dużo McDonaldów nie ma, ale jak na razie to ani jednego nie widzę. Restauracja McDonald's, Carrefour, dobrze, mamy to. No i my jesteśmy tutaj. Spoko, dwa metry. Jaki czas? cztery minuty pięćdziesiąt siedem sekund. To pozwoliło mi się uplasować na dziesiątym miejscu. Za pierwszym razem nie najgorzej. Niestety nie ma obecnie polskiej mapy z innym fast foodem niż McDonald's czy K F C, więc zagramy jeszcze raz Maka. Może ten czas uda się pobić. McDonald's. Czy to jest Gdańsk? Tak, byłem w tym miejscu, byłem w tym Maku, jadłem w tym Maku. Czy może to było na Oliwie? Wiem, że tutaj jest Uniwersytet Gdański gdzieś w okolicy. Tutaj mamy Uniwersytet Gdański. Tak, tu jest Hala Oliwa i tu jest restauracja McDonald's. My jesteśmy na Alei Grunwaldzkiej, dokładnie tutaj. Spoko, cztery metry. McDonald's, Shell, Uniwersytet Morski w Gdyni. No to też proste do znalezienia. Uniwersytet Morski jest tutaj i McDonald's jest naprzeciw.
Ale my spawn mamy na wjeździe, jakoś tutaj. zero metrów, elegancko. Kolejna runda, McDonald's, stanowisko do zrzutu ścieków. Tu jest McDonald's Orlen. No tutaj też jest McDonald's Orlen. To już nie jest lokacja na dwadzieścia siedem sekund albo na trzydzieści jak poprzednia. Dobra, wrócę na spawn. Biała Podlaska, no ale to nie musi znaczyć, że jesteśmy w okolicach Białej Podlaskiej. Tam widzę tablicę, dobra, mamy info. Łódź Górna, okej. I to jest na południe. Nie wiem, gdzieś tutaj. Nie no, nie wiem, nawet nie patrzyłem, czy ta droga pasuje, nieważne, tutaj mamy tablicę, jeszcze sobie ją obczaimy. E, siedemset czternaście ta Łódź Górna. Dobra, siedemset czternaście idzie tu. Restauracja McDonald's. Ale to nie jest to. Mamy McDonald's Orlen z, z obu stron, czyli możemy tutaj zjeżdżamy na to i restauracja McDonald's. Dobra, to jest to. My jesteśmy przy Maku Wschodnim. Żeby się nie pogubić, powinniśmy być tutaj. No, dwadzieścia cztery metry się pomyliłem, ale okej, jest pięć ka. McDonald's w takim budynku. Hashi Sushi. Gdynia. Może znowu jesteśmy w Gdyni? Bo to jest Galeria Cliff. Czy ta galeria jest w Gdyni? Galeria Cliff. Galeria Cliff Gdynia. No i elegancko. No i my jesteśmy na tej drodze. Tu jest zjazd w ulicę Olchową i my jesteśmy z zachodniej strony. No dobra, cztery metry. I runda ostatnia. Znowu galeria. Galeria Słoneczna. Gdzie jest Galeria Słoneczna? Tu nie ma napisane. Robotnicza Radom. Galeria Słoneczna w Radomiu jest tutaj. I my mamy na północ. Czy kąt drogi się zgadza? Andrzeja Struga. Tu jest McDonald's. Tu? Naprawdę? Chyba pobiłbym ten swój czas, który miałem. A nie, ja miałem cztery minuty pięćdziesiąt siedem sekund. A, to w sumie nic nie stracone.